Cześć pracy. Dzisiaj temat Pantoroutera. Ostatnio tak mnie na niego wzięło, zrobiłem kilka prac i faktycznie jest to niesamowity sprzęt, co tutaj dużo mówić. I chciałbym do niego dorobić swój własny komplet palców, tych prowadzących i szablonów. W tym nowym Pantorouterze te szablony poruszają się tutaj, żeby tutaj to nie spadło, mam nadzieję. Poruszają się po, po tym profilu aluminiowym, dzięki czemu szablon jest zawsze równolegle do materiału, czy równolegle do stołu. No jeśli materiał mamy zamocowany poziomo, to jest to również równolegle, równoległe do materiału. I teraz ten komplet właśnie taki, który pozwala na kształtowanie frezów, kształtowanie czopów i gniazd, to jest właśnie ten malutki szablonik i palec. W zależności od wielkości frezu używamy różne wielkości tych palców prowadzących. I teraz wzór na obliczanie tego wszystkiego podam Wam gdzieś tutaj. To jest dostępne również na stronie Pantoroutera, ale przecież na, w, na czopach prostych, przelotowych czy nieprzelotowych, świat się nie kończy i tutaj można robić czopy w kształcie kwiatków, rybek i tak dalej, i tak dalej, serduszek, co tam tylko do głowy nam przyjdzie. Te szablony są, to jest forma, to jest odlew z formy wtryskowej, a ja postaram się coś takiego zrobić na drukarce. Zobaczymy, jaka będzie dokładność druku. A te palce oczywiście metalowe, czyli tutaj skorzystamy z, z tokarki do metalu. Taki jest plan na dzisiaj. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zobaczymy, jaka dokładność będzie wykonania też tego, bo jestem ciekaw. Nie mierzyłem jeszcze tych wszystkich elementów, ale suwmiarka w rękę i sobie poradzimy. Także dzisiaj szablony, własne szablony dla Pantoroutera. Zapraszam na film.
Solidworks otwarty i już Wam opowiadam, jak wykonałem taki model. To jest model, który wykonałem jako pierwszy, bazując i wzorując się na tych szablonach, które są oryginalnie z maszyną. A tutaj już Wam pokazuję model, który chciałbym wykonać. I już Wam pokazuję, jak to, jak to zrobiłem. Cofniemy sobie tutaj kroki do samego początku. Odkryję, albo nie, zrobimy tak. I przejdziemy do edycji, edycji szkicu. Jak widzicie, szkic opiera się na kilku liniach. Rozpocząłem rysunek tak naprawdę od wykonania takiego łuku. Odbiłem to lustrzanie w X i Y i mamy dwa łuki połączone. Następnie, bazując na tej linii, stworzyłem odsunięcie, czyli ten outline, odsuń elementy, przy tej, korzystając z tej funkcji, i uzyskałem właśnie takie dwie linie. Następnie połączyłem te linie tymi dwoma łukami, czyli zamknąłem to na końcach i miałem pierwszy szkic gotowy. Następnie wykonałem kolejny obrys, ten zewnętrzny już zupełnie. I to były moje linie pomocnicze, od, które, od których zacząłem a, tworzenie tego modelu. Następnie, następnie wyciągnąłem, tak jak widzicie, wyciągnąłem to w dół w dół, ale tutaj ważne było to, że jest to, jak widzicie, rozchodzi się ten, ten, to wyciągnięcie o pięć stopni, ponieważ wszystkie modele są skośne, dzięki czemu możemy mieć regulację ciasnoty tego, te, tego gniazda, jak ciasno będzie wchodził czop, czy ma być na ciasno zupełnie, czy też na luźno. Również spójrzcie tutaj na te wymiary. dziewięć przecinek piętnaście milimetra, tutaj jest pięć przecinek piętnaście. Sprawdziłem i tutaj wszystkie wymiary są wzorowane na tym oryginalnym szablonie od, od maszyny. No i dobrze, idziemy dalej. Kolejny etap to wyciągnięcie środka, czy usunięcie może tak. Tutaj nie ma już skośnych ścian, jest to równoległe, czy też prostopadłe do, do podłoża. Kolejnym etapem jest wykonanie tych trzech odwiertów, sfazowanie dwóch zewnętrznych. Tutaj będzie, będą fazy dla e, główek wkrętów, czy śrub tych mocujących. Pojawił się później szkic, to w sumie już nie pamiętam po co. <laughs> Dobra, patrzymy dalej. Aha, szkic ten, ta szóstka był przeniesieniem szkicu z góry na dół po to, aby dodać tutaj o, te niebieskie elementy i następnie wyciągamy je w... Również tutaj jest lekko skośne, widzicie, żeby luźno dosyć wchodziło w ten aluminiowy szablon, e, aluminiowy profil, przepraszam. Następnie minimalne zaokrąglenie i również tutaj e, dodałem fazowanie krawędzi i mamy model gotowy. Jak Wam się podoba? To naprawdę, słuchajcie, było proste, parę minut i, i taki model wykonałem. I tak naprawdę te kroki, które tutaj mam zastosowane, czyli wyciąganie, wyciąganie następne i tak dalej, i tak dalej, mogę powielać przy kolejnych modelach, czyli jeśli będę chciał zrobić, nie wiem, kółko, jakieś tam serduszko i tak dalej, to będę mógł jakby bazować sobie na tych modelach, na tych krokach, które tutaj są, do, tworząc ten nowy model. Dobra, wrzucamy to na drukarkę. Na drukarce wydrukuję to tym razem przy pomocy e, filamentu Spectrumfilaments i to będzie A B S specjalny. Jest on trochę twardszy niż P L A i wydruk będzie zdecydowanie lepszy. Parametry druku, czyli zero przecinek piętnaście milimetra warstwa i dysza zero przecinek cztery. Sam druk to około dwie godziny czasu i w efekcie czego mam taki oto element, szablon do mojego łożyska. Zobaczcie, jak to wyszło dokładnie. Myślę, że efekt jest naprawdę niezły. O, teraz chyba ostrość jest idealna. I mamy takie oto dwa łuki. Jak to się zakłada na, na sam e, szablon. Tutaj mamy te dwie śrubki i wystarczy te podkładki, przepraszam, wsunąć tutaj na tą szynę. Trochę mi niewygodnie, ale może dam radę. Wsuwam, wsuwam. Cyk. I szablon założony. Dobra, Jarek, nie bajeruj. Szablon szablonem, a gdzie efekt pracy? Ja już mam go w rękach. Tada! Czop i gniazdo wykonane tym oto szablonem. Nie ma problemu. Posłużyłem się również, przepraszam, jeszcze wam pokażę coś, tymi wydrukowanymi przeze mnie kółeczkami, czyli te piny prowadzące również zrobiłem swoje, o większych wymiarach niż były oryginalnie. To jest dwadzieścia trzy milimetry i dwadzieścia dwa milimetry. Takie całkiem spore, ale wymiar trzymają i, i są okrągłe, to najważniejsze. I tu już słyszę znowu głosy sceptyków, po co się w ogóle bawić w takie oto szablony, w takie oto gniazda, czopy. Robicie rzecz unikalną. Wasze meble czy wasze elementy z drewna, które wykonacie, mogą być unikalne. Może to być wasz znak rozpoznawczy, nie wiem, jakaś fala, jakiś uśmiech, serduszko, kwiatek, cokolwiek wymyślicie, jesteście w stanie tutaj zrobić i będzie to element powtarzalny. Użyci, użyjecie frezu większego, mniejszego, ale kształt zachowacie. Czyli jeden szablon wystarczy Wam do iluś prac, no oczywiście dopóki go nie zepsujecie. Myślę, że jest to tak estetyczne, że warto w takie rzeczy również zainwestować i spróbować robić coś, czego nikt inny nie zrobi.
Kończę. Idziemy w takim razie na strugnicę. Zaraz zabijemy ten czop. Jest dosyć ciasno, więc mam nadzieję, że się tutaj nie rozwali. Zrobiłem to zupełnie na wcisk. A z wami się widzimy już wkrótce. Nie dajcie się prosić o łapki. Tak jest. Do zobaczenia wkrótce. Cześć.